Sprzedaż nie jest dziełem przypadku. No, niby tak, łatwo powiedzieć, ale jeżeli prowadzisz biuro nieruchomości albo jesteś menadżerem w biurze nieruchomości, wiesz, że to nie lada wyzwanie. Ale jest na to rozwiązanie. Jest nim Michał Wleklik, człowiek, który od 13 lat pracuje w nieruchomościach, a od 12 lat zarządza zespołami pośredników.
Kiedy rozmawiam z menedżerami i właścicielami biur nieruchomości, wskazują oni na cztery najważniejsze obszary, które stanowią wyzwanie w ich codziennej pracy. Po pierwsze, to rekrutacja. Nie tylko skąd wziąć ludzi do pracy, ale i jak wybrać tych, w których faktycznie warto się zaangażować. Po drugie, jak wdrożyć ich do pracy tak, aby docelowo byli w niej samodzielni. Po trzecie, jak motywować zespół sprzedażowy. Nie tylko wzbudzić motywację, ale i utrzymać ją w codziennej pracy. A po czwarte, jak zarządzać sprzedażą tak, aby uzyskać odpowiedni wynik, który przełoży się na właściwy budżet dla firmy i jednocześnie da czas menedżerowi na odpoczynek czy wakacje.
Jeżeli chcesz poznać odpowiedzi na te wszystkie pytania i nabyć praktycznych umiejętności, zapraszamy na
Akademię Zarządzania Sprzedażą w branży nieruchomości.
szczegóły poniżej.